I lecimy rybeczki, moje drogie. Już tylko odcinam, słuchajcie, filmy. Już tylko filmiki odcinam. Co, kocieju? Co się patrzysz? Co się patrzy? Mój mruczku te. Mruczusiu z jedną łapką. Dobrze, lecimy. Ja siedzę na, ja siedzę, mam, y, ta moja siedzianka jest taka, że po środku są dwa takie głębokie wejścia na siedzenie, a po środku jest taka decha jakaś. Ja siedzę na deseczce, a kotek na kocyku sobie w tym miękkim tym, no jest wszystko w normie po prostu. Kociejuch mały. Co nam się odkryło, rybki? Świętowanie. Coś będziecie świętować, przede wszystkim pięknie wchodzicie w swoją energię w tym tygodniu. Jest odkrycie tajemnicy, czyli coś odkryłyście, jesteście zadowolone, coś zgodne z prawdą. No i słuchajcie, macie gwiazdkę, drogie rybki, piękne czytanie. Już jest piękne czytanie. To czyli i koło fortuny, i wiadomości, słuchajcie, i w pracy to ktoś tam wraca z pracy, kogoś gonicie z pracy, coś ucinacie z pracy, koniec, zakończenie walki, jeżeli chodzi o zdrówko. O co tutaj mówię, o co tu chodzi, czyli pozbycie się, pozbycie się tak naprawdę kogoś, konkurentów, tak? Pozbycie się konkurentów, moi drodzy, ale energię mamy cudną, cud malina, rybeczki. Słuchajcie, nie powinnam tego czytać, tylko karty wam przedstawić, bo są piękne. Jest odkrycie tajemnicy, która prowadzi do zdobycia pieniążka, która prowadzi do zdobycia zdrówka, która prowadzi do nas, do spełnienia marzeń z przeszłości. Tak naprawdę coś tworzymy, z czegoś się cieszymy, coś się wykluło fajnego, jest jakaś nowa propozycja, jest jakaś nowa szansa na drogach karno, na drogach karno-skarbowo-sądowych wygrywacie, słuchajcie, pozbywacie się jakichś złudzeń, ale jednocześnie nie dajecie się okraść, gwiazdka wam świeci przez cały tydzień, czyli tak naprawdę przepiękne macie karty. Nie wiecie o tym, rybki, że musicie dokonać wyboru. Być może idzie romans, do, do samotnych idzie romans, idzie jakaś energia, słuchajcie, jakaś energia powietrza, energia, słuchaj, może być energia powietrza, może być tutaj wodnik, tak, ale ktoś do was tutaj idzie i chce zapukać. Tylko ciekawe, czy będziecie chcieli otworzyć drzwi, bo myślicie, drogie rybeczki, słuchajcie, o tym, no może być strzelec, tak, no bo to jest strzelec, jeszcze strzelec, no ogólnie trygon, trygon ognia może do was tutaj przyjść, powiedzmy, może być wodnik, ale też jednocześnie, słuchajcie, może być to, może być to znak ziemski. Ktoś ogólnie z przeszłości tak przychodzi do was, przychodzi do was, przychodzą jakieś informacje, przychodzą jakieś zdarzenia, przychodzą myśli, słuchajcie. Tylko wydaje mi się, drogie rybki, że w tym tygodniu po prostu zakończacie pewne relacje, pewne myślenie o kimś, o kimś, kto, kto spowodował, że masz, masz, rybko, problemy z prawem, że masz błąd, nie możesz wejść na te koło fortuny, że nie mogłaś wejść na koło fortuny. Jest ogrom zdarzeń, ogrom zdarzeń, ogrom sytuacji, ogrom tak naprawdę no takiego wejścia, pójścia do przodu, ale jednocześnie jest coś zakiełkuje, coś pięknego, coś takiego, co sprawi, że, że droga rybko, tak naprawdę uśmiechniesz się i uwierzysz w tą gwiazdkę, która nad tobą tak naprawdę czuwa. Jeżeli chodzi o pieniążki, nie ma straty, wręcz bym powiedziała, że odwrotnie idą dobre wiadomości. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o uczucia, to coś fajnego się odkryje, słuchajcie, coś fajnego wyjdzie. Idą wiadomości na pewno od tych trygonów do Was, czyli luźne znajomości tak naprawdę, lub nie wiecie, że część z Was wda się tak naprawdę w romans na nowo, bo jest to osoba z Waszej przeszłości, moje drogie rybki. Także tak to widzę. Ale jest odcięcie, to tak jakby było, ja się wdam z Tobą w romans, ja wejdę w tą znajomość. Owszem, ja wejdę z powrotem w tą samą wodę, ale już na moich warunkach, bo tutaj jest śmierć, słuchajcie, i tu już nie ma marzeń, nie ma marzeń, tylko idzie wszystko zgodnie, słuchajcie, ze sprawiedliwością, czyli tak naprawdę wygrywacie coś w związkach, wygrywacie coś w związkach, wygrywacie coś w znajomościach, coś wyważacie bardzo ładnie tak naprawdę i te koło fortuny zaczyna Wam sprzyjać. No i szykujcie się, rybki, do jakiejś podróży. Szykują się podróże, podróże będą za dziesięć tygodni najpóźniej. Podróże szykują się Wam za dziesięć tygodni, najpóźniej tak naprawdę w ósmym tygodniu jest ogrom zdarzeń, ogrom tłum, i jak to się mówi, ale tutaj się już zapisuje, że tak naprawdę już możecie, bo tak jakby była już puszczona wiadomość, jest to zgodne z prawem, tak naprawdę na to czekałyście, takie podjęłyście wcześniej decyzje i te decyzje, te decyzje tak naprawdę spowodują w tym tygodniu, że będziecie świętowały, będziecie zadowolone i z przyjemnością będziecie sięgały tak naprawdę do swoich starych takich, nie wiem, czy będziecie odwiedzały stare miejsca, czy, czy będziecie próbowały odkryć tajemnicę jakąś z przeszłości, ale tajemnica zostanie odkryta tak naprawdę i wy ją same pochowacie, czyli odetniecie, odetniecie od siebie. Takież energie, moje drogie, ale wchodzicie, rybeczki, bardzo ładny tydzień dla Was, bo jest takie rozwinięcie skrzydeł, wejście na koło fortuny, a przynajmniej dla tych, którzy szukali pracy, no to jest odkrycie. Jest odkrycie, jest pójście do tej pracy, jest zgodne z prawem, tak naprawdę gwiazdeczka przyświeca, macie zielone światełko tak naprawdę w każdej dziedzinie życia, moje drogie, bo wszystko to, co będzie kulało, to odrzucacie. Odrzucacie, znajdujecie na to sposób, wasza intuicja pięknie tutaj działa, ale nie ma tu marzeń, czyli jesteście w swoich cudnych energiach, świeżych energiach, ale nie pozwalacie sobie na takie marzenia, na tak naprawdę na takie wyizolowanie się, w tym, tym bardziej, że tutaj mamy ten księżyc do góry nogami, czyli tak naprawdę nic, nie ma tej ułudy, nie ma tej fantazji, wy się tego pozbywacie ze swojego życia. Jeżeli chodzi o zdrówko, słuchajcie, Wydaje mi się, że to tak jak byłby, nie wiem, regres zdrowienia, że coś się zaczyna dziać, zakończenie walki, poddanie się pewne, poddanie się, nie wiem, czy wyrokom, czy, czy sytuacjom, czy po prostu oczekiwanie jakieś, tak, poddanie się, zakończenie walki, nie wiem, czy o siebie, czy o coś. No powiedziałabym, że no tutaj mamy te trzy miecze, tam jeszcze ktoś tam idzie, te serducho boli, gdzieś tam jeden jest, jeden się pokrzywił na wszystkie strony, no ale tak naprawdę jest zakończenie walki o coś. To było, nawet gdybyście zwyciężyły, no to zwyciężacie na chwilę, a wy chcecie, to tak jakby was w tym tygodniu nie zadawalało częściowe zwycięstwo, tylko tak naprawdę dążycie do tego, żeby wszystko się pięknie uładziło i na kole życia, żeby się wyprostowało. I tak też, moje rybki, się stanie. Macie piękne energie, słuchajcie, w centrum czytania macie trzy tak bardzo mocne karty. Macie kapłankę, macie sprawiedliwość i macie gwiazdę. I czwarte macie wybór w energii. Nad główką macie, słuchajcie, koło fortuny i pod spodem macie śmierć przykrytą tak naprawdę z, z księżycem. Więc o czymż tu mowa? To jest po prostu tak wielkie emocjonalne czytanie. Czyli będzie się działo emocjonalnie, się troszeczkę podzieje, ale to tak jakbyście nastawiły się na, na czerpanie, e, to znaczy z mądro-, tak jakbyście może podeszły ze swoją mądrością życiową, bo to jest mądrość życiowa, podejście z mądrością, a nie z emocjonalnością. Emocjonalność jest, ona jest świeża, ona jest fajna, ale te wybory tak naprawdę, ta sprawiedliwość i, te, i ci kochankowie, słuchajcie, to są bardzo słuszne wybory i jeżeli coś mi nie pasuje, a jest to z przeszłości, są to wybory dotyczące przeszłości, mojej przeszłości, one są pięknie ucinane, jeżeli nie, jeżeli, słuchajcie, wam nie pasuje, jesteście z tego tytułu zadowolone i szczęśliwe. Ogólnie piękny tydzień, słuchajcie, dla rybek. Tylko trzeba się po prostu, trzeba zakończyć jakąś walkę. Tyleż. Pozdrawiam rybki serdecznie i do czytania za tydzień. Buziaczki, hej pa.